Siemano, widzowie, z tej strony Bartek i dzisiaj nietypowo, <clears throat> bo wam pokażę, jak pobrać tekstur paka e_sa. <clears throat> Albo chociażby na przykład tutaj chociażby Trąby czy Raxena. Pokażę wam te trzy teksturpaki, jak łatwo pobrać, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam tekstur pack e_sa. W następnym może Trąby, zobaczymy. W pierwszym <clears throat> dzisiaj to jest tekstur pack e_sa, na którym on grał i używał go jeszcze niedawno, ale już on aktualnie gra bez teksturpaka. No i ja mam aktualnie go włączonego, ale najpierw pokażę wam, jak pobrać go w bardzo prosty sposób. Wchodzimy najpierw na stronę lisonora.pl. Załaduje się. Wchodzimy tutaj w teksturpaki. I tutaj są teksturpaki różnych osób. Na przykład są overlaye jakieś, o, jest tekstur pack Trąby. Dużo jest, ale my wpisujemy tutaj sportowa paczka i nam się podświetlają dwie. Klikamy tą i to jest tekstur pack e_sa. Możemy go sobie tutaj pobrać. Ja już mam go pobranego, ale pobiorę dla was jeszcze raz specjalnie. Pobieramy go. Tak wam się będzie pobierało. <clears throat> Teraz <clears throat> ja tutaj mam jakieś też swoje teksturpaki. Jeśli nam się oczywiście pobierze, klikamy w folder. Tutaj klikamy pobrane. Teraz wchodzimy w Minecrafta, klikamy Open Pack Folder. I tutaj mamy z dwóch przerzucić możemy. I tutaj to sobie specjalnie usunę, żebym <clears throat> miał. I tutaj mamy, wklejacie tą paczkę tutaj. Po prostu przerzucacie ją tutaj i to powinno wam zadziałać. Ja oczywiście mam już wrzucone i tutaj się powinien wam pojawić ten tekstur pack e_sa. <clears throat> No więc co, widzowie, jeśli... A, jeszcze wam pokażę, jak wyglądają rzeczy tutaj. Na przykład secik, a, bo ja nie mam włączonego teraz. Odpalmy sobie go. Secik wygląda w taki sposób, tak, oczywiście z enchantami inaczej. Totemy są malutkie, mieczyk jest taki cienki, koksy są na przykład takie, animacja jest taka, tarcza też jest od boku inaczej. Bijesz się na przykład, no i teraz bijemy się, no i jest siekiera jeszcze, taka pikselowa. No i co, no widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeśli wam pomogłem, to możecie zostawić suba i łapkę. Naprawdę, jeśli... A w następnym odcinku pokażę wam tekstur pack, jak pobrać tekstur packa Trąby. Trzymajcie się, elo.